Okej, witajcie w kolejnym odcinku Bloons Tower Defense Battles. No i dzisiaj ja i Artur 623 przysyłamy wam balony wielkanocne, jajka wielkanocne, jak kto woli, do wyboru, do koloru. No i co by więcej powiedzieć, przechodzimy do walki, do takiej wielkanocnej. Okej, witajcie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense Battles, Bloons TD Battles i dzisiaj będziemy walczyli z Artur Car 623, nie wiem, czy to dobrze wymawiam.
Dobrze.
No i dobra, będzie to taki standardzikowy late game, long game, jak kto woli. No i teraz ready, czekamy, aż przeciwnik wybierze. No i dobrze, i możemy zacząć. No widzę, zaczynasz podobnie jak ja. Pewnie jak większość osób znasz doskonale moje taktyki.
No standardowo.
No standardzik, standardzik, dobrze. To podejrzewam, że nazywasz się Artur, ale
No, zgadłeś, bardzo, bardzo trudne do zgadnięcia.
tak, trudne zagadki, też tak uważam. Zgadzam się z tobą w 100%. To była zagadka, na którą myślałem wow, od bardzo dawna. <laughs> No dobra.
Nie dziwię się.
No dobra, może ile masz lat?
10.
10 lat, no dobra, spoczko, spoczko. No i może tak standardowo, czy masz może kanał na YouTubie albo coś takiego?
Tak się mam, ale nagrywać to tam nic nie nagrywam, no wiadomo.
Czyli masz po prostu konto do oglądania.
Tak.
Dobrze, więc a może... O matko, nie ten klawisz klikam. Zamiast do eko kliknąłem tyldę. No dobrze, więc może jaka jest twoja gra teraz ulubiona? W jaką grę teraz grasz najwięcej? Albo była, jest ulubiona gra?
No chyba Counter Strike CS, no tak najbardziej chyba.
Najbardziej grasz w CS-a, no dobra. A jakim sposobem trafiłeś na mój kanał? Tak standardowo jak większość, czy...
Oczywiście, że z mieczów sandałów, no.
No tak, kiedyś moje stare, hejtowane i <laughs> takie dziwne filmy i większość osób przez to zostało, że tak powiem, zagarniętych na mój kanał, a potem się, że tak powiem, rozkręciłem. No dobra, to teraz chyba będzie taki standardowy long game, więc zaraz może zrobię jakiegoś speeda czy coś.
No.
Zrobię takiego krótkiego speeda, bo ten sam początek nie jest najciekawszy, a potem sobie jeszcze porozmawiamy z Artur Karem. Jakoś chyba dobrze to odmieniłem. No dobra, lecimy ze speedem.
Okej, koniec <coughs> speeda. Jak widzicie, idą pierwsze czarne. Przeciwnik ma trochę podobną taktykę do mnie, ale się tym nie przejmujmy. No i dobrze. Jesteś na linii? Halo, halo?
Tak.
Dobra, to mam pytanie. Jaki jest twój rekord w Bloonsach? Chodzi mi o Battles, a nie o Tower Defense zwykłe.
Coś koło 33, coś takiego.
No dobra, to jak zawsze miejmy nadzieję, że pobijesz ten rekord. Zawsze wierzę w moich widzów i mam nadzieję, że uda się dojść na przykład do 34 albo jeszcze wyżej. Możliwości są nieograniczone. No i dobrze. Dobra, i takie jak jesteś już na odcinku, jak rozmawiamy, to teraz zaraz przybliżę mikrofon i zadam ci pytanie, czy chcesz kogoś pozdrowić.
Chyba nie. Niezbyt.
No dobra, mikrofon odchylam, bo padła odpowiedź chyba nie. No dobrze, dobrze. A jak się z tym czujesz, że ogląda cię sporo ludzi na moim kanale? Jak się czujesz, że jesteś przed sporą widownią, że ileś osób cię ogląda, słucha, mniej?
No całkiem spoko, no nie ukrywam.
Czyli fajnie się czujesz, że jesteś tak jakby na wizji.
No tak, całkiem dobrze.
No to ja się cieszę. Niedługo będziesz mógł się zobaczyć na odcinku. I lecimy ze speedem. Okej, koniec speeda, bo osiągałem satysfakcjonującą liczbę ekonomii. I teraz zapytam ciebie, jaką masz ekonomię?
1469.
No to nieźle, nieźle. To już jest 1500 prawie, to już jest naprawdę duża liczba. Nie no, bardzo, bardzo dobrze. No i dobra, ja tu teraz sobie zacznę trochę postawiać wieżyczek, trochę coś pokupować. Jakieś wieżyczki fajne sobie pokupuję i potem sobie znów pozwiększam ekonomię. Tutaj, proszę pana, dzień dobry. I dobrze, tutaj sobie ulepszmy.
Tak myślałem, że to będzie super małpka, jak już mi zamonki widać to.
No, nie moja wina, że znasz moje tajne taktyki, no. Nie mogę nic ukrywać, no bo wszystko jest na wizji, to trudno by mi trochę było ukrywać jakieś moje tajne taktyki, jak wszystko się nagrywa, więc wiesz chyba jak jest.
W miarę tak.
No właśnie, właśnie. Super małpka i dwóch ninja sobie spokojnie z moabem poradzą, ale jakby tego było mało, to mogę sobie ulepszyć właśnie super małpkę.
Pod zasięg. I nawet sama super małpka sobie radzi, bo no przecież ma zwiększony zasięg, zwiększoną szybkość strzału, widzi kamo i przebija więcej linii balonów, no. Hashtag Monkey Village, tyle powiem.
<laughs>
No dobra, to tutaj już w następnej rundzie idzie Mr. Moab.
A no tak,
Więc dobra.
zapomniałem.
No nie, spokojnie, powinieneś sobie poradzić.
Tak, na luzie raczej.
No właśnie, na chillku bym wręcz rzekł. Więc dobra.
Ale tak się zapomniałem, że ten moab teraz już idzie. Takie już tak, no po prostu zapomniałem, no.
No dobra, ja tutaj już mam jedną z moich ulubionych wieżyczek, która ma swoje dwa małe karabinki strzelające tymi strzałkami.
No znam tego pana, znam tego pana.
Tak, robomanki tak zwany. No dobra, zaraz ulepszę go, żeby miał lasery, żeby miał karabiny, pistolety laserowe, choć to bardziej chyba jakieś Uzi jest, ale nie wiem, nie znam się.
No wiesz, byłem kiedyś z tym panem na pizzy, nie? Tak wiesz, w restauracji.
No, a ja w której? A, dobra, nieważne, ale serio z nim byłeś?
No tak, tak.
On jest mega sławny, też bym chciał spograć. To było tak, z nim się spotkać, to było jakoś tak, wygrałeś z jakiś bilet na jedzenie z nim pizzy, czy po prostu to tak było sporadycznie, że akurat obok ciebie usiadł?
Sporadycznie.
A, no, nie każdy ma takiego farta. <laughs> No dobra, lecimy tutaj z kolejnym speedem.
Wiesz, tak.
Okej, koniec speeda, już mam trochę eko i uwaga, uwaga, informacja, niebezpieczeństwo. W następnej rundzie idzie Moab, matko, Moab. Tak, to chyba każdy wie, w następnej rundzie idzie BFB. Dokładnie, więc tak, i radziłbym nie budować ci tak mega dużo z tych bomb, że tak powiem, rozpadających się na 16 czy tam 8 innych cluster bomb, tylko radziłbym ci maulery pobudować, ponieważ one trochę lepiej rozwalają moaby niż te.
Boję się. Nie, nie.
A jeżeli chodzi do statków, to jeżeli najpierw postawisz statek i go zupgrade'ujesz, to on zajmuje dwa razy więcej miejsca. Więc jeżeli najpierw postawisz z 5 małych statków i je poulepszasz, to wtedy się, że tak powiem, zmieszczą.
Okej. Dzięki za naukę języka małpkowego.
Tak, język małpkowy polecam. Lekcje u Eryka Show. Pierwsze kilka krótkich lekcji, oczywiście za darmo. No i dobra. Mam nadzieję, że sobie poradzisz. Dwa Moab Maulery. Make your dreams come true. Wierzę w ciebie 100%. Więc dajesz, dajesz. Kot mi zasłonił ekran, jak zwykle.
<laughs>
<laughs> Mój kot lubi mi zasłaniać ekran. Dobra, rozwalaj tego BFB. Dajesz radę. BFB już pęka. Rozwalisz go, to jest cienias.
Tak, na luzie raczej.
Wierzę w ciebie. No właśnie, teraz trzeba tylko moaby, a ninja tym się już zajmą, to już spokojnie. No dobra, czy ja widzę dobrze, czy potrzebuję okularów, ale widzę, że zaraz pobijesz swój rekord.
Nie jestem taki pewny, ale mam nadzieję.
Ja jestem pewny, no raczej mam, tak samo jak ty, mam nadzieję, że jestem pewny. Dlatego, bo z miłą chęcią chciałbym, żebyś pobił ten rekord. Więc dobrze, ja trzymam kciuki, jest 5 map maulerów, więc ja bym się szczerze nie martwił.
Dobra.
Ale dobra, wierzę...
Jakie masz eko?
4000.
O Boże, ja mam 3.
No dobra, jakie ty masz? A,
<laughs>
no dobra, to był <laughs> największy fail chyba w mojej karierze. Zapytał mnie przeciwnik, jakie mam eko. Powiedziałem 4000. Przeciwnik powiedział, ja mam 3, a potem zapytałem, jakie ma eko. No i po prostu strzeliłem sobie serdecznego facepalma. No i dobra. Ja tutaj sobie pozwiększam eko i poczekamy, co tu się wydarzy. Nie będę robił speeda, bo jak będzie jakaś akcja, że tak powiem, ekscytująca, to może być problem. Gdyż ponieważ no wtedy będzie speed, no i muszę to zakończyć, a mogę nie zdążyć itd. Itp. Więc po prostu teraz nie będę przyspieszał, tylko sobie będę zwiększał powoli ekonomię. Dobra, tu już zaczyna trochę lagować, choć jeszcze te sekundy idą, 1 sekunda, 3 sekundy, to jeszcze nie jest źle.
Laguje? U mnie nie. U mnie jakoś...
No, można to poznać po liczniku. Jak idą sekundy, no nie są to straszne lagi, jak byłem w rundzie 40, to nie było widać nic, bo mieliśmy, każdy z nas miał po całą mapę w wieżyczkach i balonów szło miliony. No to jest 33. A jaki był twój rekord?
W Bloonsach TD Battles?
Ta?
O, 33.
No widzisz, mówiłem, ty nie pokładałeś sobie żadnych nadziei, ja pokładam w tobie wszystkie nadzieje. Mówiłem, zawsze wierz w siebie. Po prostu teraz 34, pobiłeś o 2 rundy. Ja mówię, że jeszcze pobijesz o 2. Dajesz radę. Dajesz. No dobra. No ja tutaj zaraz jak zwiększę sobie ekonomię do 5000, to już uczynię za chwilkę. To szczerze podostawiam sobie trochę więcej super małpek.
Jeny, ja nie wiem, co kupić, mam 30 tysięcy.
Ile masz tysięcy?
30!
30 tysięcy hajsu, wow.
Tak.
Chyba nic nie kupujesz, nie wiem, dostaw statki, map maulery.
No wiem, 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 wiem. I <laughs> chciałem postawić armatę w wodzie.
No cóż, każdemu się zdarza. Dobra, trochę już laguję.
No, u mnie też. Oj, oj, oj.
No.
Oj, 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 ninja, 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 szybko, Matko Boska.
Oj, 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 nie, nie, nie.
Chyba,
Chyba GG trochę.
tak.
Ale keep holding.
Gigi, <laughs> Gigi.
<laughs> No niestety. Ale będzie 36.
Nie. <laughs> No dobra.
No niestety, ale rekord pobity o 3 rundy i sądzę, że gdybyś wydał te 30 tysięcy na ninja, to spokojnie byś jeszcze dotrwał do 38, jak nie dalej.
Ja. No wiem.
Bo z Moabami sobie radziłeś, a jak przyszedł Mega Kamuraż, to już gorzej, więc szkoda, że nie, że tak powiem, nie wydałeś tych pieniędzy, ale to był mecz w Bloonsach z Artur Karem 623.
No wiem.
Dobra, pożegnaj się.
Cześć, siemanko, wysyłam wam balony wielkanocne.
No dobra, przesłał wam Artur Kar balony wielkanocne. Ja też wam wysłałam balony wielkanocne. No i dobra, to widzimy się w kolejnych odcinkach Bloons TD Battles.